Kupujesz polisę, bo chcesz spać spokojnie. Reklama mówi, jesteśmy z tobą w trudnych chwilach. Ale prawda jest inna. Ubezpieczyciel zarabia nie wtedy, gdy ci pomaga, ale wtedy, gdy nic ci nie wypłaca. Cała branża ubezpieczeniowa istnieje dlatego, że boisz się ryzyka. Boisz się choroby, wypadku, pożaru, kradzieży. Strach jest paliwem. A oni sprzedają ci spokój, którego wcale nie gwarantują. Statystyki są proste. Większość ludzi nigdy nie skorzysta z ubezpieczenia. To znaczy, że składki wpłacane przez miliony zasilają zyski firmy. Im rzadziej wypłacają, tym więcej zarabiają. To nie jest filantropia. To czysty biznes. Małymi literkami w umowie jest wszystko to, czego ci nie powiedzieli. Wyłączenia odpowiedzialności brzmi niewinnie. Ale to lista powodów, żeby ci odmówić. Im dłuższa lista, tym większe zyski dla firmy. Wyobraź sobie, że masz ubezpieczenie na dom. Dom spłonął, ty zgłaszasz szkodę. A firma mówi, ognisko w ogrodzie? To przyczyna rażącego niedbalstwa. Nie wypłacimy. Twój dramat, ich oszczędność. Każda wypłata to strata dla ubezpieczyciela. Dlatego przeciągają sprawy tygodniami, miesiącami, czasem latami. Bo wiedzą, że wielu ludzi w końcu odpuści. Im dłużej czekasz, tym więcej zarabiają. Kupujesz ubezpieczenie za kilkanaście złotych. Myślisz, lepiej mieć niż nie mieć. Ale właśnie te najtańsze polisy mają najwięcej wyłączeń. Wypłata? Prawie niemożliwa. Masz polisę w pakiecie z etatem. Brzmi super. Ale taka polisa chroni wszystkich trochę, czyli nikogo naprawdę. Dla firmy to tani marketing. Dla ciebie iluzja bezpieczeństwa. Masz diagnozę od lekarza. Ale w regulaminie firmy twojej choroby nie ma. Nie spełnia warunków świadczenia i sprawa zamknięta. Twoje cierpienie, ich zysk. Polisa mówi ochrona w każdej sytuacji. Ale jeśli zdarzy się wypadek w pracy, często odsyłają cię do pracodawcy. Nie nasza odpowiedzialność. I znowu oszczędzają na twojej tragedii. Wyjeżdżasz na wakacje, kupujesz polisę, czujesz się bezpiecznie. Ale jeśli coś stanie się poza Unią Europejską, limity są śmiesznie niskie. Transport do kraju. Często na twój koszt. A oni inkasują składkę i udają, że zrobili wszystko. Powódź, wichura, trzęsienie ziemi to sytuacje, przed którymi chcesz się chronić. Ale w wielu polisach właśnie takie zdarzenia są wyłączone. Czyli wtedy, gdy naprawdę potrzebujesz pieniędzy, firma mówi: nie płacimy. Autokasko chroni twój samochód, na papierze. Ale jeśli złodziej ukradł auto, a ty nie miałeś kluczyków w sejfie, wypłaty nie będzie. Papier chroni firmę, nie ciebie.
Wiele polis zdrowotnych kompletnie ignoruje depresję, nerwicę, wypalenie. Dla nich to problemy poza zakresem. Czyli połowa prawdziwych chorób nie istnieje w świecie ubezpieczycieli. Łączymy ochronę z inwestycją, brzmi pięknie. Ale prawda jest taka, płacisz wysokie prowizje, a ochrona jest minimalna. Ty tracisz, firma zyskuje. Każdy ubezpieczyciel ma wewnętrzną listę najczęstszych powodów odmowy wypłaty. Nie zobaczysz jej w reklamie. Ale to właśnie ta lista decyduje o twoim losie, kiedy zgłosisz szkodę. Większość ludzi nie czyta umów. A firmy o tym wiedzą. Dlatego piszą językiem, którego nie rozumiesz. Bo niewiedza klienta to czysty zysk. Dwie osoby jadą tym samym autem, obie płacą składki. Wypadek. I nagle okazuje się, że wypłata obejmuje tylko jedną z nich. Druga zostaje z niczym. Tak działa matematyka ubezpieczyciela. Bo państwo samo korzysta z polis i zysków branży. A lobby ubezpieczeniowe to miliardy złotych. Nikt nie zamknie im drzwi, bo wszyscy na tym korzystają, oprócz ciebie. Kiedy coś tracisz, dom, zdrowie, samochód, firma analizuje, jak nie wypłacić ci pieniędzy. Twoja tragedia to ich biznes. Im mniej dostaniesz, tym więcej zostaje w ich kieszeni. W polisie często jest napisane wypłata do sumy ubezpieczenia. Ale potem okazuje się, że maksymalnie dostaniesz pięć tysięcy złotych. A twój samochód wart jest trzydzieści tysięcy. Resztę masz pokryć sam. Ubezpieczyciele uwielbiają hasło rażące niedbalstwo. To worek, do którego można wrzucić wszystko. Zostawiłeś okno uchylone? Nie wypłacą. Nie zgłosiłeś zdarzenia w ciągu dwudziestu czterech godzin? Nie wypłacą. W telewizji widzisz uśmiechniętą rodzinę, która dostaje szybki przelew. W rzeczywistości setki tysięcy osób latami walczą w sądach o swoje pieniądze. Bo reklama to bajka. A życie to tabelka z odmowami. Jedziesz na wakacje, masz polisę. Potrzebujesz operacji. Ale firma mówi, to choroba przewlekła, nie wypadek. I znowu zostajesz z rachunkiem na kilkadziesiąt tysięcy złotych. Jedną z ulubionych metod firm jest przeciąganie czasu. Potrzebujemy jeszcze dokumentów. Czekamy na ekspertyzę. Każdy tydzień zwłoki to dla nich oszczędność, bo twoje pieniądze leżą na ich koncie, a nie na twoim. Ty jesteś sam, bezradny i zrozpaczony. Oni mają dziesiątki prawników, którzy potrafią obrócić każde słowo w umowie przeciwko tobie. To nie jest równa walka. To polowanie na twoją niewiedzę. Kiedy umiera bliska osoba, liczysz, że ubezpieczenie pomoże. A wtedy zaczynają się pytania, czy na pewno nie było chorób wcześniej? Czy zgłoszono wszystko uczciwie? Każdy haczyk staje się powodem odmowy. Przez dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści lat płacisz co miesiąc składki. A kiedy przychodzi tragedia, słyszysz, niestety, to poza zakresem.
Czyli płaciłeś całe życie za nic. Wielu ludzi nie wie, że zwykła jazda na rowerze w górach albo pływanie w jeziorze może być uznane za sport ekstremalny. A to oznacza brak wypłaty. To, co dla ciebie jest normalnym hobby, dla firmy jest pretekstem do odmowy. Ubezpieczyciele inwestują miliardy złotych twoich składek na giełdzie. Zarabiają na tym krocie. Ale gdy ty prosisz o wypłatę, nagle o nie ma środków. To teatr, w którym rolę ofiary zawsze grasz ty. Twoje mieszkanie zalane wodą. Wniosek o odszkodowanie. Firma odpowiada, to nie powódź, to podniesienie się poziomu wód gruntowych. Jedno słowo w definicji i kasa zostaje u nich. Nie czytasz umów, bo mają pięćdziesiąt stron. Ale w każdej linijce czai się pułapka. Jedno źle zapisane słowo i ubezpieczyciel jest wolny od odpowiedzialności. Ubezpieczyciel nie musi być fair. Wystarczy, że dasz mu pieniądze, bo boisz się przyszłości. To biznes oparty na emocjach, twoim strachu i twojej naiwności. Im dłużej nie korzystasz z polisy, tym bardziej jesteś dla nich idealnym klientem. Bo płacisz i milczysz. Największe zyski przynoszą ludzie, którym nic się nie stało. Czy naprawdę ubezpieczenie daje ci bezpieczeństwo? Czy daje tylko iluzję bezpieczeństwa, podczas gdy firma zarabia na twojej stracie? Rodzina straciła ojca w wypadku samochodowym. Polisa na życie miała pomóc dzieciom. Ale firma powiedziała, zapięcie pasów nie było użyte prawidłowo. I cała wypłata przepadła. Tragedia dla rodziny, oszczędność dla ubezpieczyciela. Wyobraź sobie setki tysięcy wniosków rocznie. Każdy analizowany przez dział ekspertów. Ich zadanie nie brzmi, jak pomóc klientowi. Ich zadanie brzmi, jak znaleźć powód, by nie wypłacić. Twoje składki idą do firmy. Firma inwestuje je na giełdzie, w obligacje, w nieruchomości. Ty masz złudzenie ochrony, a oni mają realny kapitał, którym zarabiają fortuny. Ludzie zmęczeni walką często odpuszczają. Rezygnują z dochodzenia swoich praw, bo nie mają siły. I właśnie na tym zarabiają ubezpieczyciele, na twoim zmęczeniu. Tysiące spraw o wypłaty ciągną się latami. Kto w tym czasie korzysta z twoich pieniędzy? Nie ty. To ubezpieczyciel obraca twoimi składkami, podczas gdy ty czekasz. Gdy nie dostajesz wypłaty, nie idziesz do mediów. Milczysz, bo wstyd, bo nie masz siły. A oni dalej reklamują się hasłem wypłacamy szybko i bezproblemowo. Twoja cisza jest ich najlepszą reklamą. Facet gra w piłkę na osiedlowym boisku. Łamie nogę.
Polisa zdrowotna mówi: sport amatorski wyłączony. Zostaje z rachunkiem i gipsem. Domy zalane, setki rodzin bez dachu nad głową. Polisy miały działać. Ale firmy powiedziały, to siła wyższa. I ludzie zostali z ruinami i pustym kontem. Każdy ubezpieczyciel ma dokument, w którym wypisane są ryzyka wyłączone. Lista jest dłuższa niż twoja polisa. To właśnie ta lista decyduje, czy dostaniesz pieniądze. I najczęściej decyduje przeciwko tobie. Polisa inwestycyjna – największe oszustwo. Reklamowana jako ochrona plus kapitał. Ale tak naprawdę kapitał zjadają prowizje. Ty dostajesz mniej niż wpłaciłeś. A firma rekordowe zyski. Dlaczego umowy są pisane niezrozumiałym językiem? Bo im mniej rozumiesz, tym łatwiej cię oszukać. Prosty język byłby zbyt niebezpieczny, klienci by się buntowali. Starszy pan jedzie rowerem do sklepu. Potrąca go samochód. Firma mówi, rowerzysta nie miał kamizelki odblaskowej. I cała polisa jest nieważna. Twoja składka trafia do firmy. I pierwsze, co robią ubezpieczyciele. Liczą zysk, nie ochronę. Ty jesteś klientem tylko w momencie podpisania umowy. Czujesz, że to twoja wina, bo źle zgłosiłeś, bo nie doczytałeś. I właśnie o to chodzi. Żebyś poczuł się winny i nie walczył. A oni zarabiają dalej. Firmy ubezpieczeniowe mają jedno z najsilniejszych lobbingów. Politycy nie zmienią prawa, które daje miliardy zysków. Bo sami na tym korzystają. W U S A setki tysięcy ludzi co roku toczą batalie o odszkodowania. Tam kwoty są większe, ale zasada ta sama. Twoja strata jest ich zyskiem. Działa to tak. Płacisz składkę, czujesz spokój, śpisz spokojniej. A oni wiedzą, że prawdopodobieństwo wypłaty jest minimalne. Twój spokój kosztuje cię setki złotych rocznie. Dla nich to czysty profit. Największe firmy ubezpieczeniowe zarabiają miliardy rocznie. I to nie dlatego, że wypłacają dużo, ale dlatego, że wypłacają jak najmniej. Kiedy zgłaszasz szkodę, jesteś dla nich tylko numerem w tabeli. Jednym z miliona przypadków. A tabela mówi jasno, im mniej wypłat, tym większy bonus dla menedżera. Ubezpieczenie nie jest twoim bezpieczeństwem. To biznes, w którym twoja strata jest warunkiem ich zysku. Na końcu tej gry zawsze wygrywa firma, bo ma prawników, ekspertów, lobbystów i reklamy. A ty masz tylko nadzieję. Ubezpieczyciele działają na całym świecie. I wszędzie mechanizm jest ten sam. Twoje straty są fundamentem ich potęgi. Im większa tragedia w kraju, powodzie, huragany, pandemie, tym większe zyski ubezpieczycieli. Bo ludzie masowo kupują polisy. A wypłat i tak nie ma tyle, ile obiecano. Musisz wiedzieć, polisa nie jest gwarancją. To produkt finansowy, którego celem jest zarobek firmy, nie twoje bezpieczeństwo.
Ubezpieczyciele nigdy nie mówią wprost: nasz zysk rośnie, gdy ty tracisz. Ale taka jest logika systemu. To mechanizm wpisany w ich D N A. Z każdym rokiem powstają nowe wyłączenia, nowe warunki, nowe kruczki. Bo firmy wiedzą, że im trudniejsza umowa, tym mniej wypłat. W przyszłości wszystkie polisy będą cyfrowe. Klikasz w aplikacji, płacisz składkę. Ale regulamin będzie miał tysiąc stron, a ty nawet go nie zobaczysz. Dla ubezpieczyciela idealny klient to ten, który płaci całe życie i nigdy nic nie zgłosi. Czyli ty, jeśli wierzysz w iluzję bezpieczeństwa. Przyjdzie dzień, w którym coraz więcej ludzi zacznie rozumieć, że polisy to biznes, nie ochrona. I wtedy branża zmieni marketing, żeby sprzedać tę samą iluzję w nowej formie. Najwięcej płacą ci, którzy się boją. Starsze osoby, rodziny z dziećmi, ludzie po przejściach. Ich strach to największe złoto ubezpieczycieli. Twoja strata trafia do tabeli w Excelu. Dla ciebie tragedia życia. Dla nich liczba w statystyce. I bonus dla zarządu. Im mniej ci wypłacą, tym więcej zarobią. To najprostsza zasada branży ubezpieczeń. Firmy udają, że są twoim przyjacielem. Ale przyjaciel nie zarabia na twojej stracie. Ubezpieczyciel tak. Ile razy płaciłeś składki, a ile razy naprawdę dostałeś pieniądze? Policz. Wtedy zobaczysz prawdziwy obraz. Ubezpieczenia nie są tarczą. To biznes, w którym twoje straty budują ich fortuny. I to właśnie jest prawdziwa twarz branży. Dzięki, że oglądałeś do końca. Kliknij subskrypcja. Tu znajdziesz więcej prawd, których nikt nie powie ci w reklamach. W komentarzu napisz jedno słowo, na przykład oglądam. To wystarczy, żeby algorytm podbił film wyżej. A najlepsze materiały o pieniądzach, podatkach i systemie masz w playliście. Link znajdziesz w komentarzu.